Dzień dobry Państwu, nazywam się Olga Legat, jestem adwokatką w E Y Law. Jest ze mną również, aby nie tylko dodać mi odwagi, ale również poprowadzić, wziąć udział w panelu później Justyna Wilczyńska-Baraniak, moja szefowa. Przyznam się od razu, że jestem dramatycznie speszona, bo wystąpienie pana profesora było bardzo ciekawe, także proszę mi wybaczyć tremę. Chciałam Państwu również zwrócić uwagę na sekcję ochrony danych osobowych w O R A Warszawa, gdyby Państwo byli tym zainteresowani. Jestem tam członkinią prezydium i zapraszam Państwa również na naszą stronę Cyfrowa Mapa Europy, gdzie możecie Państwo się zapoznać z najnowszymi legislacjami europejskimi. I dzisiaj chciałabym Państwu powiedzieć o ochronie danych osobowych w A I. Ja głównie zajmuję się RODO, więc mam pewne skrzywienie, które kieruje mnie w stronę sektora prywatnego. Jeżeli Państwo by chcieli dodać coś bardziej z sektora publicznego albo w ogóle od siebie, to proszę mi śmiało przerywać. Jak będę zadawać pytania, to również po to, żeby ktoś się odezwał, a nie tylko jako pytania retoryczne. I tak, wydaje mi się, że w trakcie tej konferencji Państwo na pewno nabrali przekonania, że A I jest narzędziem przydatnym, które może ułatwiać pracę. W mojej ocenie wystąpienie dyrektora Lehmana to bardzo pokazywało ładnie, że człowiek współpracujący z maszyną może dać efekt, jakim jest tak skuteczny urząd, jakim jest obecnie Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Więc na pewno mamy dużo plusów. Ale mamy też zagrożenia i profesor Filipkowski mówił o ochronie praw człowieka. Jednym z tych praw człowieka jest właśnie ochrona danych osobowych. I chciałabym zacząć od tego, w ogóle w jaki sposób sztuczna inteligencja działa. Jeżeli Państwo wcześniej o tym słuchali, to przepraszam, ale też będę to pokazywać na przykładach. Czyli mamy dużo zbiorów danych, prawda? Mamy zbiór danych do treningu, o czym było wspomniane już wcześniej. Tutaj możecie Państwo po lewej, po prawej stronie mojej, po swojej lewej zaobserwować przykład takiego zbioru danych. Potem mamy zestaw danych do testowania i na końcu sztuczna inteligencja dalej uczy się na podstawie danych, które są do niej wgrywane w trakcie samego używania systemu. No i to wszystko mogą być dane osobowe. Na przykładzie U O K I K-u myślę, że bardziej myśleliśmy o danych, które nie są osobowe, bo jednak są to wzorce umowne, ewentualnie gdzieś tam może jakaś jednoosobowa działalność gospodarcza jest podmiotem, który prowadzi taki sklep czy jakąś inną stronę, ale w większości myślę, że to nie byłyby dane osobowe. Natomiast na przykładzie, który będę omawiała, mamy dane osobowe. I teraz moje pytanie do Państwa jest takie, czy Państwo, jak patrzycie sobie na ten wykres, widzicie już jakiś kłopot z ochroną danych osobowych?
Są adresy mailowe, numery telefonów, mamy chyba jakieś tam dane lokalizacyjne, trzecim powrót na dole pod spodem.
Mhm. Tutaj, tak?
Tak.
Mhm. Super, czyli Państwo widzicie, że tu są dane osobowe, prawda? Em, przeczytam Państwu e, e, fragment z decyzji włoskiego organu e, ochrony danych osobowych w sprawie Clearview A I. W ogóle wszystkie te decyzje, które tu będę pokazywać, możecie Państwo odnaleźć, wpisując po prostu tą nazwę na stronie E R O D u, czyli Europejskiej Rady Ochrony Danych, i one Państwu będą wyskakiwać z linkami, czy tam dodatkowe informacje na temat tych postępowań. Otóż ten system uczył się, skrejpując dwadzieścia miliardów obrazków z internetu. Obrazków ze zdjęciami twarzy, które następnie przetwarzał na hasze biometryczne, czyli takie wektorowe odzwierciedlenia matematyczne twarzy w biometrii, i dzięki temu był w stanie um, świadczyć usługę um, jednoznacznego identyfikowania osoby po zdjęciu. Ten system, y, ta strona istnieje cały czas, możecie Państwo sobie też ją obejrzeć, jest dedykowany dla organów ścigania. I tak faktycznie był używany, jest promowany też w Stanach. Polega to na tym, tak jak tu się starałam na dole odzwierciedlić, że jakiś policjant czy inny pracownik y, służb wgrywa zdjęcie określonej osoby, która go interesuje, do, do systemu Clearview i Clearview na podstawie tych haszy biometrycznych wypluwa tego rodzaju raport. I ten raport zawiera w sobie linki do stron internetowych, gdzie ta osoba coś opublikowała, czy jakieś informacje o tej osobie są. I to nie tylko są zdjęcia i linki do takich stron jak Facebook, Twitter czy YouTube, bo również były analizo- są analizowane w Clearview filmiki na YouTubie, ale dodatkowo mamy metadane, co tutaj na przykładzie Państwu pokazałam jako na przykład to, że zdjęcie jest zrobione iPhone'em w jakiejś dacie, w jakiejś lokalizacji. I to wszystko jest wynikiem działania tego systemu. Żeby Państwu jeszcze to pokazać może tak obszerniej, to faktycznie to było w Europie używane. I na takim tle dokładnie miały miejsce sprawy, o których za chwilę będę mówić, bo używały tego systemu testowo europejskie organy ścigania, aby w szczególności odnaleźć sprawców przestępstw przeciwko małoletnim na tle seksualnym. I teraz ten obiecany fragment decyzji, który Państwu przeczytam.
Wektory twarzy, które firma wykorzystuje do wyszukiwania obrazów, nie mogą być wykorzystywane do wnioskowania lub matematycznego wyprowadzenia informacji o osobie, ponieważ nie są powiązane z nazwiskiem i lokalizacją lub innymi identyfikatorami. Na, nawet jeśli uzyskano wektor twarzy, nie można było go przeanalizować, aby ujawnić zrozumiałe informacje o cechach twarzy danej osoby. Czyli to, co widzicie Państwo jako te hasze biometryczne. Śledzenie w czasie nie jest możliwe, ponieważ wyszukiwanie zawsze daje wyniki dostępne w momencie wyszukiwania. Dlatego nawet porównanie przeszukiwań dokonanych w różnym czasie nie pozwala na śledzenie osoby. To, co może się zdarzyć, to znalezienie przez policjanta tropu śledczego, a następnie przeprowadzenie konkretnych badań, które jednak nie są realizowane przez oprogramowanie Clearview. To jest element argumentacji, którą ta spółka przedstawiała we Włoszech, aby w ogóle wybronić się ze z bycia objętym RODO. Dlatego, że ta spółka ma siedzibę w Stanach, nie miała w ogóle przedstawiciela ani żadnego oddziału w Europie i próbowali udowodnić, że ich usługa ani nie przetwarza danych Europejczyków, ani nie jest na nich nastawiona, jak również, co bardzo istotne, nie monitoruje obywateli w Unii. To się nie udało. We Włoszech uznano inaczej, ale najpierw Państwu powiem o karach, które były wydane w Szwecji i w Finlandii. Uważam, że to jest bardzo ciekawe z punktu widzenia winy w przetwarzaniu danych. Po pierwsze, te dwie, szwedzka i fińska decyzja, są decyzjami adresowanymi do policji. To znaczy w Szwecji, chciałabym tutaj to widzieć, ale niestety nie widzę. Dobra. W Szwecji zarzucono policji szwedzkiej, że policjanci używali tego oprogramowania do celu odnalezienia właśnie tych przestępców, których, którymi byli zainteresowani, ale sami nie wiedzieli w ogóle, jak to oprogramowanie działa. Nie przeprowadzili oceny skutków przetwarzania. Ona jest, z tego co wiem, trochę inaczej ukształtowana niż w prywatnym sektorze, ale wiecie Państwo pewnie, o co chodzi. Nawet nie byli w stanie w postępowaniu wykazać, jak długo te dane w systemie są, jak długo one są przechowywane przez Clearview. Wobec czego organ szwedzki, jak i organ fiński zarzuciły policji, że niedostatecznie zostali w ogóle policjanci wyszkoleni w ochronie danych osobowych, bo używali narzędzi, które się do tego nie nadawały. Dodatkowo te osoby, które były przeszukiwane za pomocą oprogramowania, nie zdawały sobie z tego sprawy. Więc nie został spełniony obowiązek info- informacyjny wobec tych osób. Państwo pewnie wiedzą, że na gruncie polskiej ustawy jest możliwość pominięcia tego obowiązku, no ale jednak w tym przypadku, szczególnie jeżeli te osoby potem nie miały postawionych zarzutów, to powinny się o tym dowiedzieć, a tego po prostu nie wiedziały.
No i finalnie w przypadku Szwecji nałożono karę administracyjną, nakazano usunięcie danych z tego systemu, zakazano dalszego używania tych, tego systemu Clearview i nakazano na tyle, na ile to możliwe, poinformowanie osób, które były wyszukiwane za pomocą tego oprogramowania, o przetwarzaniu ich danych. W Finlandii bardzo podobnie, tyle tylko, że bez kary administracyjnej, a jedynie nagana i konsekwencje bardzo podobne, również zakaz używania, nakaz usunięcia z Clearview na tyle, na ile się da i poinformowanie osób, których dane dotyczą. Czyli tyle, jeśli chodzi o działanie samych policjantów w Szwecji i Finlandii. A teraz co jeżeli chodzi o samo Clearview? No bo to, że samo oprogramowanie jest dedykowane do używania przez organy ścigania, nie oznacza, że ono jest jakkolwiek powiązane z państwem. No i pewnie Państwo już zauważyli, że w sumie naprawdę tak nie jest, ponieważ podmiot jest z siedzibą w Stanach, oferuje za pieniądze dostępy policjantom, którzy są w Europie. Już widzimy, że to nie jest, tak jak w przypadku U O K I K u, oprogramowanie używane, stworzone przez organ administracji publicznej. Wobec czego tutaj jest, ten podmiot jest objęty RODO. I tak jak Państwu przeczytałam, oni próbowali się od tego wykręcić. Nawet w trakcie postępowania usunęli swoją część polityki prywatności, która kierowała takie wnioskowanie, że faktycznie oni podlegają RODO, bo mieli politykę prywatności dostosowaną częściowo do RODO i częściowo do amerykańskiego aktu z Kalifornii. No to w trakcie postępowania tą część o RODO usunęli. No i starali się udowodnić we Włoszech, że oni w ogóle nie podlegają pod tą regulację. Nie ostało się to, na mocy artykułu trzeciego RODO zostali podciągnięci pod, pod stosowanie tej regulacji. No i zarzucono im przede wszystkim brak transparentności. I to jest transparentność w innym rozumieniu niż tu padało w kontekście aktu o sztucznej inteligencji, bo to jest transparentność wobec osób, których dane dotyczą. I to jest w ogóle clue mojego wystąpienia. Wrócę do pierwszego slajdu, gdzie zadawałam pytanie. Scraping, dwadzieścia miliardów obrazków. Większość z tych ludzi nawet nie wie, że ta spółka istnieje. A ich dane, w tym dane ich dzieci, są um, przechowywane w tym oprogramowaniu, bo organ francuski, który bardzo podobne zarzuty postawił jak organ włoski, mówi, no ci ludzie nawet nie wiedzą, że ich dane są przetwarzane. I do tego dane dzieci. E, Czyli to jeden z zarzutów, brak transparentności. Oni dodatkowo bardzo mm, lekceważąco podchodzili do praw podmiotów danych, nie odpowiadali zbyt szybko na żądania informacji, czy dane są przetwarzane. Mieli w swoim regulaminie ograniczone takie żądania tylko do dwóch rocznie i dotyczących czasu dwunastu miesięcy wstecz, co też nie jest zgodne z RODO. No i przepraszam, bo miałam nadzieję, że sobie trochę z tego przeczytam. Niemniej jednak skończyło się to na tym, że dla nich nie ma za bardzo ratunku. Dlatego, że za ten brak transparentności, za brak ograniczenia celu i brak podstawy prawnej, no bo zobaczcie Państwo, jeżeli oni uważają, że nie podlegają pod RODO, to nie dobierali sobie podstawy prawnej przetwarzania. Uważali, że nie muszą przedstawiać polityki prywatności i uważali, że nie muszą ograniczać przechowywania do określonego okresu, tak jak wymaga tego RODO. Za te wszystkie naruszenia otrzymali karę dwadzieścia milionów euro. Przy czym tam była taka kalkulacja, że jeśli chodzi o naczelne zasady przetwarzania, czyli legalność, w tym legalność przetwarzania danych wrażliwych, danych biometrycznych, to była kara po trzy i osiem miliona euro za jedno naruszenie, a za pozostałe po dwa miliony euro i jeszcze dodatkowo siedemset tysięcy euro za to, że nie mieli obowiązkowego przedstawiciela w Unii. I zobaczcie Państwo, bardzo podobne zarzuty we Francji, w której również kara jest w tej samej wysokości. I właśnie tak jak mówiłam na początku, znaczy wcześniej, brak transparentności, to, że ci ludzie w ogóle nie wiedzieli, że ich dane są przetwarzane. I niemalże identyczne zarzuty w Grecji i również kara dwadzieścia milionów euro. I teraz myślę, że dzięki temu przykładowi widzicie Państwo pewien konflikt, który istnieje pomiędzy wykorzystaniem sztucznej inteligencji a prawem do ochrony danych osobowych. I żeby nie, nie przedstawiać ich e, Clearview w takim złym świetle, to chciałam też powiedzieć o tym, że po pierwsze to oprogramowanie faktycznie prawdopodobnie jest potrzebne. Po drugie, niestety to jest z ich strony, więc musimy to trochę pewnie podzielić przez jakąś tam liczbę, ale twierdzą, że dość dużo pomagają na Ukrainie, między innymi pomagając odnaleźć zagubionych uchodźców, czy wykryć szpiegów rosyjskich w internecie, ponieważ sobie tym niezbyt dla mnie etycznym postępowaniem wyciągania zdjęć z mediów społecznościowych, akurat z rosyjskich stron wyciągnęli zdjęcia Rosjan i teraz dopasowują ich jako szpiegów.
No i jakby tego rodzaju działania też myślę, że są potrzebne, może niekoniecznie tą drogą. I teraz co z tym wszystkim zrobić? No bo wydaje mi się, że jak mówiłam o Clearview, to ja przynajmniej jak czytałam o tym, miałam wrażenie, że nie da się nic zrobić. No bo w jaki sposób opracować tak duże algorytmy, które byłyby w stanie ludzi rozpoznawać i wyrzucać linki, czy tam niezbędne dla policji informacje, nie robiąc tego, tego triku z po prostu zaciąganiem całych danych z internetu. I tutaj przyszli nam z pomocą Włosi, kolejny raz, <laughs> stopując chat G P T. Podobno jest to już epopeja, natomiast zwracam Państwa uwagę na tą decyzję, która jest bardzo świeża, z dwunastego kwietnia, no ponieważ zarzuty do czata G P T były bardzo podobne, bardzo podobne. Czyli brak transparentności, nie ma polityki prywatności, nie jest zgoda zbierana. Akurat tutaj różnica taka optymistyczna dla mnie jest taka, że na razie organ włoski nie powiedział wprost, że tu się nie zastosuje uzasadniony interes administratora. Bo w decyzjach dotyczących Clearview tak się organy wypowiedziały. Tutaj nie. Może dlatego, że jest trochę inny zakres danych. Ludzie, którzy wpisują swoje zapytania do czata G P T, jednak chyba mogą sobie zdawać sprawę z tego, że ich dane się tam znajdują. No i też jest więcej ścieżek wyjścia, bo dwunastego kwietnia um, organ włoski nakazał czatowi G P T wypełnienie jednak wymogów transparentności, przede wszystkim poprzez odpowiednie udostępnienie polityki prywatności na stronie. I to teraz on jest płatny, więc to ma być e, widoczne przed przystąpieniem do usługi. Dodatkowo nakazano sprawdzanie wieku, bo organ włoski powiedział, no tam dostają się małoletni i dostają odpowiedzi, których nie powinni widzieć. Co do takich zarzutów tego rodzaju, jeszcze jest zarzut nieprawidłowości danych, bo organ włoski mówi, że no, jak są odpowiedzi o osobach fizycznych, to nie zawsze one są prawidłowe, więc dane są nieprawidłowe. No to akurat nie było jeszcze żadnych wskazań, jeśli dobrze pamiętam, co niby czat G P T miałby z tym zrobić. Myślę, że po prostu on będzie dalej się uczył i w końcu może się nauczy. Nakazano im dobranie odpowiedniej podstawy prawnej i nawet jest tam taka sugestia, że to niekoniecznie musiałaby być zgoda. No i bardzo takie najciekawsze z tego jest to, że nakazano również opublikowanie decyzji na stronie na stronie tego usługodawcy, jak również wytworzenie i rozpowszechnienie kampanii w telewizji, internecie, radiu o tym, że faktycznie ChatGPT istnieje i wykorzystuje dane. Czyli pozwala to dotrzeć do szerszego grona odbiorców, których dane są potencjalnie przetwarzane. No ale tu jest o tyle prościej, że jednak ChatGPT jest usługą, do której ludzie swoje dane dobrowolnie wrzucają, prawda? Więc nie wiem, czy przy Clearview będzie to takie proste. I na koniec, przepraszam, przy Clearview, przy Clearview, bo tamci ChatGPT to akurat naprawdę wierzy, że oni z tego wybrną. Clearview moim zdaniem jest zagrzebany już. I teraz na koniec hmm, chciałam podkreślić właśnie tą kolizję pomiędzy ochroną danych osobowych, a tu już nie będzie żadnego slajdu niestety, ale a tym, co jest nam faktycznie potrzebne. Bo natrafiłam na informację, że obecnie są przygotowywane przez Komisję nowe przepisy w sprawie zapobiegania niegodziwemu traktowaniu dzieci w celach seksualnych i zwalczaniu go. Na razie nawet nie ma informacji, czy to jest, czy to będzie rozporządzenie, czy to będzie dyrektywa. Tak jak czytałam tą informację, to bardziej wydaje mi się, że to będzie rozporządzenie. I z materiałów wyczytałam, że siedemdziesiąt pięć procent obywateli Unii opowiada się za automatycznym wykrywaniem, zgłaszaniem i usuwaniem pornografii dziecięcej w internecie. I na ten moment to jest dobrowolne wśród dostawców internetowych. Z tego, co wyczytałam, dziewięćdziesiąt procent zgłoszeń tego rodzaju jest od Meta. Natomiast od przyszłego roku projektowane przepisy mają nakładać taki obowiązek po prostu na te platformy. Przyznam się szczerze, że pewnie tutaj są osoby, które lepiej znają tą regulację, ale mówię o tym dlatego, żeby pokazać, że to wszystko jest nam potrzebne, bo to jest ilość informacji, której myślę, że człowiek nie jest w stanie już przerobić, a z drugiej strony tak mi się wydaje, że do każdego, w szczególności tego rodzaju przestępstwa po prostu przemawiają, że musimy im przeciwdziałać. Więc mam nadzieję, że te przyszłe regulacje będą też dawały jakąś odpowiedź na tą kolizję, ale jednocześnie broniąc prywatności osób, bo jeżeli, tak jak się dowiedziałam, to miałoby polegać na tym, że konwersacje, które prowadzimy na przykład na Messengerze, są czytane, nawet przez algorytm, to to jest bardzo duża ingerencja w prywatność. I pytanie, czy my byśmy chcieli to oddać właśnie za cenę lepszej wykrywalności przestępstw seksualnych. Ja na to odpowiedzi nie mam. Są to odpowiedzi, które daje nam Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Dziękuję serdecznie.